Co ja gram? Co ja patrzę? Moi drodzy, nazywam się Maciek Makuła i w moich materiałach pokazywałem wam, wydaje mi się, że dosyć zróżnicowane produkcje. Nie było tam oczywiście Lola, ale był nawet Minecraft, który jest już teraz totalnie niehipsterski i mainstreamowy. Ale pokazywałem go zanim stał się popularny. Tymczasem to jest chyba ostateczny poziom rozwoju w temacie gier, z których nie spodziewałem się, że zagram. Otóż to nazywa się The Hunter. I nie ma to nic wspólnego z bardzo zacnymi symulatorami niemieckich ubotów, które nazywały się Silent Hunter. Jak widzicie, śmigam sobie po lesie, tak więc jest to wyższy poziom nerdostwa. Uzbrojony tę oto... To jest jakiś G P S, podejrzewam. Z mapką całej okolicy. Co więcej, posiadam ekwipunek, w którym mam, uwaga, uwaga, strzelbę, i to chyba bez wątpienia jest strzelba, i parę różnych dziwactw na czele z cyfrówką, które mogę zrobić, mogę robić zdjęcia chyba. I to już jest zbyt hardkorowo jak na mnie. Jest dziewiąta zero pięć czasu gry. Innymi słowy, jestem na polu, będąc w domu. Mam spluwę, więc ta gra rokuje na fajny rozlew krwi. Jest darmowa i wygląda ładnie. Problem polega na tym, czy wytrzymam nerwowo. Spójrzcie tylko na to. <laughs> Jezu, przepraszam. Och. Tam coś biega. Tak! Jaki fuks, jest zwierzę. Okej, spróbujemy je zarżnąć. Może wreszcie coś się podzieje, wierzcie lub nie. O, ta gra podświetla mi w ten oto nubowski sposób tropy zwierząt. Tak więc jest to łoś.
Widzieliście go zresztą tam. I zaraz go zarżnę. Zaczniemy się skradać, zmienimy pozycję. Sam nie mogę w to uwierzyć. Od kilku godzin, no przesadzam, ale od długiego czasu wędruję tutaj i wreszcie na coś trafiłem. Nawet widziałem go na własne oczy. To jest coś, co, na co moje A D H D growe nie pozwala. To znaczy zwykle oczekujemy od gry szybkiej rozrywki. W zwykłym kodzie, nie wiem, pierwsze dziesięć sekund bez, strzel- bez strzelania sprawiają, że gracze rezygnują z tej produkcji. Tymczasem tutaj wszystko sprowadza się do, długiego, do długich, długich e, poszukiwań naszej ofiary. Myślę, co o tej grze powiedzieć jeszcze ważnego. Jest darmowa po części, bo jak widzicie, mamy tutaj takie wypasione, całkiem niezłą miejscówkę, to jest spore, tylko dostęp do tej większej części, która wygląda jak Azeroth, <laughs> jest już płatna, a tutaj spokojnie możemy sobie połazić tylko w tym terenie, który tak czy siak jest niemały, nieliniowy, mamy kompletną swobodę, więc jeśli nie lubicie wychodzić na pole z jakichś powodów, a chcecie wyjść na pole w grze, uderzajcie w śmiało, adres jest na dole w opisie. Co więcej, grafika jest całkiem fajna, głównie przez to, że nierzadko widzimy odwzorowanie, próbę naturalnego odwzorowania terenu. Co więcej, udaną. Ona nie jest jakaś wypasiona, ale jest, jest bydlak! Oh. No to teraz spokojnie. Jak na wojnie. Jest podświetlona czerwono. Okej, sześćdziesiąt kilo, gra wszystko mi podaje. Żegnaj Bambi. Jest, są dwa w ogóle.
Bambi, quick, the thicket! Faster, Bambi!
Czy to może się nie udać? Czy tutaj jakiś...
Don't look back!
We made it. We made it, Mother. We
<laughs> O Boże, tu koło mnie był w ogóle jeszcze jeden. Ale to nic. Zabiłem. Ach, ten materiał nie pójdzie na stracenie. A jak na złość jeszcze czas uczcić to okrzykiem bojowym. Nigdy nie grałem w grę tego typu. Chodziłem po dziwnych terenach, w sensie w tym S C P. Przemierzałem jakieś korytarze. Tymczasem dawno nie byłem w lesie. W ogóle mamy tutaj symulację zachmurzenia, tak? Chmury rzucają cień. Wow. Okej, gdzie jest mięcho? Co z tym mogę zrobić? Czy wreszcie dostanę licencję? No i tak to jest, jak nie sprawdziło się instrukcji. Pokazywałem wam chyba ekwipunek, więc pokażę wam i opcje. Jest to produkcja po części przeglądarkowa. O, jest tu w ogóle wypasiona muzyka.
Ach, to są opcje grafiki, które ustawia się na zewnątrz. Zobaczmy. Sterowanie, przedmioty. Ech, używanie. Minigierka jest pod G, muszę sobie zapamiętać. Poruszanie, bronie. Tyle. Czy coś można zrobić z tą bestią? Nie wiem. W każdym razie jest to idealna produkcja na strumyk. Co ja z tobą mam zrobić teraz? Upolowałem. Nie żyję. I tyle. Z ważnych pytań, które zawsze nurtują moich widzów. Czy widać nogi? Jest tutaj sprawa dosyć dyskusyjna, ponieważ widać korpusik, a nóg nie. Co więcej, widać prawą rączkę, która gdzieś tam ciekawie sobie majda. Sukces połowiczny. Dobra, by was tutaj nie uśpić. Chciałem koniecznie zaznaczyć, że takie coś istnieje. Sprawdźcie sobie, jeśli czujecie, że to może być coś dla was. Ja totalnie nie wiem, co o tym myśleć. Czuję, że zrobię z tego strumień, w którym wyruszę na bohaterskie polowania, na łosie, czy co tu się jeszcze czai. Póki co żegnam się z wami moim okrzykiem bojowym. <laughs> Cokolwiek to jest.
Your mother can't be with you anymore.